I got a piece of my heart, it's covered in gold.
Dzień dobry, mamy kolejny dzień, poranek. Tak się prezentuje właśnie widok ze Sky Tower wczesnym rankiem.
You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone.
A co można robić w Sky Tower wczesnym rankiem? Oczywiście kąpać się.
This is paradise. Dance like you made it, you found it all. This is paradise. This is paradise. This is paradise.
Piotrek!
Idę zobaczyć. Zobaczcie.
Dałeś mi mikroręcznik!
O!
Wziąłeś ten duży. Nie mogę się zakryć. Zabrałeś ten duży, a mi zostawiłeś ten mały.
Niemożliwe.
Uciekaj, sio!
Niemożliwe, że się pomyliłem.
Sio! Muszę się schylać. Wszystko, co dobre, szybko się kończy. Trzeba zjeść śniadanko i ruszać.
Heavenly glow, we've come to adore. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home. Dance like you made it, you found it all. This is paradise. Dance like you made it, you found it all. This is paradise.
Już powolutku się zbieramy. Tutaj troszkę ogarnięte jest. Piotrek kawkę jeszcze pije, którą przed chwilą zrobiliśmy. <laughs> Mam nadzieję, że jest wszystko posprzątane. Ładnie, pięknie. O, wazon troszkę się obrócił. Timelapse się nagrywa. Pewnie pokażę. Piękny widok. Aż nie chce się wyjeżdżać. Pogoda idealna. Po prostu idealna.
I got a piece of my heart, it's covered in gold.
Ślęże nawet widzimy.
You know I'm one of a kind, or so I've been told. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone.
Oj, kościółek Piotrka.
We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home.
Nawet ci go zoomuję. Piotrek mówił, żeby tutaj oświetlenie zrobić. Byłby ładny w nocy.
Mega, byłbym normalnie mega.
This is paradise. Dance like you made it, you found it all.
This is paradise. This is paradise. This is paradise. Don't be afraid to let go, just a little bit more. Taking the heavenly glow, we've come to adore. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone.
Niestety wszystko co dobre szybko się kończy. I trzeba wracać do domu. Dokładnie tak. Na pewno tu wrócimy jeszcze. Nie jeden raz. <laughs> Także jeżeli macie okazję, przyjeżdżajcie tutaj.
This is paradise. This is paradise. This is paradise. This is paradise. This is paradise.
Leżymy sobie, odpoczywamy i oglądamy. Oczywiście, kogo? Rodzinkę 4+1. W tym momencie jesteśmy na plaży w Breli. Fajny odcinek. Opowiadamy co i jak o Chorwacji. Polecamy serdecznie. Warto zobaczyć. <laughs> Ale chill out.
A nagrałaś, jak woda leci do wanny?
Mhm.
Wow.
Nagrałam. Nagrałam i nawet pokazałam. <laughs> No tak, serdecznie.
Pozdrawiamy. Musimy zrobić taki teledysk Bieszczadzkie Anioły.
Tak, nagramy teledysk.
Ze wszystkich tych scenerii.
<laughs> Ze wszystkich aniołów.
<laughs> Tak, a to też super wyszło.
To takie zimowe też mamy. <laughs> No. W wannie, nie nagraliśmy w wannie też.
Tak,
Nagraliśmy, może pokażę.
<laughs>
<laughs> Bieszczadzkie anioły.
To takiego shorta zrobić, <laughs> Bieszczadzkie Anioły.
No. Nie wiem, co tam się nagrało, bo ciemno było. Chyba że to rano nagrywaliśmy. Kąpaliśmy się i w nocy, i rano, także to super. Wykorzystaliśmy wannę <laughs> maksymalnie jak się dało. <laughs> Czadersko, nie?
Tak, pozdrawiam pana Szantyny, domy to wszystko ten.
<laughs> Szantynenta?
<laughs> Tak.
Ja nie wiem, jak pan ma na imię.
Ja też nie wiem.
No.
Ale pozdrawiamy.
My tak już pozdrawiamy, kiedyś na Balatonie też pozdrawialiśmy. Nie pamiętam, czy napisał, czy nie napisał. Ale wydaje mi się, że nie napisał imienia.
Pasuje mi na Marka.
Co?
Na Marka mi pasuje.
Marek? <laughs> Tak. Także pozdrawiamy wszystkich naszych widzów serdecznie, bardzo, bardzo serdecznie. Fajnie, że byliście z nami na tym wyjeździe.
Tak. I może ktoś był już w Sky Tower, w jakimś innym apartamencie, to napiszcie.
Mhm.
Napiszcie wasze wrażenia i jaki to był numer pokoju, tak żebyśmy wiedzieli.
Tak, dajcie znać, koniecznie.
Mhm.
Bo to jest ciekawa kwestia.
My mamy 42 5B.
Tak. Patrzcie, jak to wygląda. Piotrek mnie nagrywa, ja nagle patrzę, ich jest dwóch.
Cześć Piotr!
<laughs>
Cześć, siemasz! No, witaj, przybij piątkę! O, Iza, ty też jesteś! Witaj, witaj Izabelciu!
Masz znowu dwie.
Tak.
<laughs> A tym razem ja mam dwóch.
Fajnie dzisiaj było.
No pogadaj, pogadaj z nimi.
No, Piotr, tak, idziecie?
Coś mówi do ciebie.
Gdzie idziecie? Na spacerek idziecie?
On się śpieszy strasznie.
Biegnijcie, biegnijcie, szybko, bo nie zdążycie. Na bank nie zdążycie, spóźnicie się.
Ale wiecie co, Piotrek mnie tak nagrywa, nie? A nagle z tyłu tak <laughs> druga głowa, tak to śmiesznie wyglądało.
Bieszczadzki aniołek. Polski bieszczadzki aniołek. I tak, nasi drodzy, czas szybko mija.
O tak.
Jak już Izabela mówiła, zbieramy się już do domu. Nieraz tutaj na pewno wrócimy. Plany już są, prawda?
Tak, nawet mamy upatrzony apartament.
Tak.
Tak, żegnamy się z pokojem. Zostawiamy porządeczek. Wszystko ładnie, pięknie. A my gotowi do wyjścia. Troszkę się zachmurzyło, ale jest pięknie nadal. A więc ruszamy, Piotrek, nie?
Tak, ruszamy.
Tak.
Już czas.
11 godzina, czas wymeldowania, proszę Państwa. Co zrobić? Do zobaczenia! Ale tutaj jest czadersko, prawda?
Super.
Naprawdę wygląda to rewelacyjnie.
Już tak mi chodziło po głowie, że musimy zrobili też tak przedpokój.
Że przedpokój u nas?
Mhm.
Byłoby ciekawie. Bardzo fajnie.
Fajnie to wygląda.
<laughs> Tutaj sufit jest, widzicie, podświetlany. Pięknie. No nie mogę się dosłownie pożegnać tutaj z tym widokiem. Ale było fajnie.
Rewelacja.
<laughs> Pa!
Pa!
Don't be afraid to let go, just a little bit more. Taking the heavenly glow, we've come to adore. No matter where we go, I know we're gonna make it. No matter where we go, I know we're not alone. We face it all 'cause now we know that we can take it. We face it all 'cause we go big or we go home.